Dzień dobry, Piotrek.
Witamy. Tomek.
Dzisiaj zapraszamy na odcinek związany z turystyką pieszą, czyli z wędrówkami.
Tak jest. Dzisiaj opowiemy Wam, co warto zabrać, czego warto nie zabierać na jednodniowy wypad w teren, do lasu, w góry, whatever.
Zapraszam na odcinek.
Zapraszamy.
Piotrze, żeby omówić te rzeczy, które mamy tutaj ze sobą,
Jest tego dużo, także musimy sobie to jakoś podzielić.
Dokładnie. To przede wszystkim, ale też musimy ustalić jedno kryterium, że idziemy na wycieczkę jednodniową, tak naprawdę nieważne w jaki teren, to w góry, w las, nad jeziorko. Po prostu wycieczka 24-godzinna.
Czyli spróbujemy wytypować taką ogólną grupę rzeczy, sprzętu, które może być przydatny i nie będziemy się tutaj skoncentrowali na jakimś aspekcie survivalu i tak dalej. Weźmiemy tylko te rzeczy, które mogą nam ułatwić i pomóc, że tak powiem, miło spędzić wycieczkę.
W wędrówce. Dokładnie.
Dokładnie.
Zacznijmy może od przenoszenia rzeczy, czyli od plecaków lub torb.
Tutaj tą chyba sprawa jest dosyć prosta, mianowicie jak idziemy na kilkugodzinny spacer, torba jest ok, tak?
Tak, ja mam tutaj ze sobą taką swoją prywatną torbę Helikona. Jest to torba taktyczna tak naprawdę, ale idealnie spisuje mi się do spakowania szpeju na wycieczkę parogodzinną.
Natomiast już przy kilku, kilku rzeczach więcej, które ważą powiedzmy więcej, na wypad jednodniowy polecałbym jakiś plecak, niekoniecznie tak duży, bo to jest 30. Uważam, że jakaś 15, 20, 25 to jest taka optymalna masa i pojemność plecaka, żeby tych rzeczy nie zabierać za dużo. To jest właśnie też jeszcze argument.
To jest właśnie ten argument. W momencie, kiedy idziemy na kilka godzin jakąś wycieczkę, torba w zupełności wystarcza. Dlaczego? Dlatego, że jak ją obciążymy i chcieliśmy ją zabrać po prostu na dłuższy marsz, dokładnie będzie efekt przeciążenia jednego ramienia i podczas marszu będziemy ją sobie przekładać, będziemy się męczyć.
Czyli dyskomfort i zero, zero frajdy.
Zero frajdy. Plecak w tym momencie na dłuższe marsze, na dłuższe wędrówki jak najbardziej ok.
Uważam, że tak. Bezapelacyjnie.
Torba na krótkie.
Prozaiczna rzecz. Ja zawsze, tutaj jest akurat nowa czapeczka Vortex, ja zawsze mimo wszystko, nawet jak nie ma słońca, jak nie ma deszczu, biorę ze sobą czapę. Coś na głowę, żeby ochronić głowę przed deszczem, wiatrem.
A oczy?
Oczy tak samo. Ja uważam, że noszenie okularów przeciwsłonecznych <laughs> jest nie tylko modne, natomiast no to powoduje, że zapewniamy ochronę przed słońcem. No cóż, ja mam okulary, które są w naszej ofercie z prostej przyczyny. To są okulary strzeleckie. W zestawie mam dwie pary innych szkieł, natomiast na co dzień używam zwykłych tych szkieł przeciwsłonecznych.
Jesteś strzelcem, więc dlatego...
Natomiast idąc dalej, Tomek, no, warto zaopatrzyć się na jednodniowym wypadzie przede wszystkim w wodę, tak? To jest kluczowy.
Tak, to jest podstawa oczywiście marszu, podstawa tak naprawdę przyjemnego marszu, no bo musimy się nawadniać.
Można wrzucić butelkę 1,5 litra z wodą, można.
Można. Możemy zabrać ze sobą chociażby taką buteleczkę.
Tak jest. Małą półlitrówkę, tylko że półlitrówka to jest za mała, ja to akurat używam na spacery z dzieckiem.
W chłodniejsze dni jak najbardziej termos, kawa, herbata.
Chociaż zimny napój też możemy brać też.
Jest to nawet... Ja latem i tak kawę jak coś ze sobą biorę, po prostu jestem kawoszem, lubię i to się zawsze sprawdza.
Ja jestem miłośnikiem przyrządzenia sobie naparu z kawy w terenie, więc troszeczkę u mnie inna historia.
No wiem. Czyli ja więcej dźwigam, ja dźwigam napój, a ty dźwigasz kuchnię, żeby zrobić napój. No właśnie odnośnie kuchenki.
Żebyś wiedział.
Tomasz, ty wiem, że tak jak powiedziałeś, nosisz kuchenkę, tu mamy akurat przykładową, tylko i wyłącznie kucheneczkę niemiecką.
Tak, w małym pokrowcu, mała, lekka, marki MFH. Tak, na szybko ją po prostu wyciągnę, pokażę, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście kuchenka musi być zasilana kartuszem, taki mały kartusz.
I tutaj też, uwaga, mały kartusz, nie bierzcie ze sobą półlitrówek, przynajmniej na jeden dzień, jeśli nie będziecie gotować dla kilku osób, taki maluch w zupełności wystarczy, jest lekki, łatwy do spakowania.
Słuchajcie, taki kartusz wystarcza tak naprawdę na 8 godzin ciągłego palenia ogniem, więc naprawdę w zupełności wystarcza, żeby sobie w terenie podgrzać jedzenie, czy też sobie zaparzyć herbatkę, czy też kawę.
Ciągłego, no, w zupełności. Jeśli będziemy pichcić, warto wziąć ze sobą kubek stalowy, może być menażka.
Mam?
My akurat tutaj mamy menażkę aluminiową, w której co prawda nie zalecamy gotowania typowego jedzenia. Jest to powiedzmy niezdrowe, natomiast do podgrzania jak najbardziej tak.
Do podgrzania szybkiego jak najbardziej ok, przede wszystkim waga leciutka.
Dokładnie. Można oczywiście używać rzeczy stalowych, są bardzo fajne menażki Helikona w dobrej cenie. Można kupić amerykański kubek wojskowy też za śmieszne pieniądze.
Oczywiście, że tak, dokładnie. No jest naprawdę kupę, kupę możliwości, żebyście sobie sami dobrali sprzęt do własnych potrzeb.
A powiedz mi, mamy wodę, ok, a co będziemy brać ze sobą na jeden dzień do lasu, na spacer?
Jeżeli mówimy o jeden dzień i
Po jednym dniu tym na pewno wziąłbym konserwy, jak Ciebie znam.
tak, jeżeli chodzi o taki marsz, który wiem, że zakończy mi się wieczorem i zrobię sobie przerwę gdzieś w terenie na szybką kanapkę, konserwa jak najbardziej ok.
Mhm. A ja bym wziął kilka bułeczek, żeby już się w terenie nie pieścić z tym. Przyrządziłbym sobie bułeczki i gotowe.
Ale w przypadku, kiedy planujemy dłuższą wycieczkę, warto zastanowić się nad tym, czy nie zabrać innego jedzenia. Myślę tutaj o liofilizatach.
To jest akurat dobra rzecz w momencie, kiedy tylko cały czas wychodzimy poza teren, poza łamy. Jeśli będzie to jeden dzień, okej, taki jeden posiłek może być przydatny, możemy równie dobrze podgrzać konserwę.
Oczywiście, że tak. Jak najbardziej.
Natomiast ja zawsze pamiętam o czymś słodkim, to moje ulubione maltanki. Ci, co mają więcej niż 45, wiedzą, co to jest.
Ja jeszcze muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz odnośnie wody.
Mhm.
Ja przenoszę wodę osobiście, jak idę sobie na marsz w butelce jednolitrowej. W upalne dni to jest mały zapas, naprawdę bardzo szybko może nam zejść i w przypadku, gdzie jesteśmy w terenie i nie mamy sklepu, żeby uzupełnić wodę, ja biorę takie rozwiązanie jak przenośny filtr do wody, Sajer.
To jest mały zapas, to nie starcza na długo.
Bardzo fajna opcja, ponieważ dowolny strumyk, dowolne Zbyt dowolny zbiornik wody.
Lepiej pić wodę, która nie jest bardzo smaczna, natomiast pić ją w ogóle, tak?
Tak, tutaj ten filtr gwarantuje nam to, że praktycznie 99% drobnoustrojów, bakterii przefiltruje.
Tutaj trzeba podkreślić, to eliminuje bakterie.
Nie, jeżeli, tak, jeżeli chodzi o jakieś związki chemiczne, już w tym momencie raczej sobie z tym nie poradzi, ale taką rezerwę zawsze mam w plecaku, bo to jest małe, zgrabne.
Nie metale ciężkie. No oczywiście, że tak. No i tutaj to jest ogromna wydajność. Tutaj jest 100 tysięcy galonów, to tu człowiek, to jest na całe życie filtr.
Tak, na całe życie.
I jest co ważne, czyszczony.
Jeżeli jest oczywiście dobrze czyszczony.
Tak. No ja bym wziął łyżkę, tak po prostu, jeśli miałbym ze sobą konserwę, wziąłbym jakąś łyżkę, czy na zupkę chińską, czy na cokolwiek.
Tak zwany spark.
Po prostu.
Niezbędnik.
Tomasz, co bierzemy z gadżetu? Ja powiem Ci szczerze, nie wychodzę tutaj poza szereg. Tak naprawdę zawsze mam ze sobą nerkę. W nerce mam scyzoryk, powerbank z uwagi na to, że posiadam jakiś tam urząd.
Chyba każdy w tej chwili posiada powerbank tak naprawdę, bo nasze telefony już tak są prądożerne, że no,
O. Jeszcze jak chcemy sobie jakieś fajne fotki porobić, zdjęcia, myślę, że powerbank będzie przydatny.
nagrać jakiś film, a poza tym warto mieć naładowany zawsze telefon, bo na telefonie warto też zainstalować aplikację, chociażby ratunek, jeżeli by coś się działo nie tak.
Mapy offline, również przydatna rzecz. I idąc tym torem, bierzemy telefon. Sam telefon jest na pewno jednym z głównych narzędzi, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku. Przed wyjściem warto poinformować, że wychodzimy czy w góry, czy do lasu. Nie będzie nas, kiedy wracamy.
Nawet zaznaczyć żonie, najbliższej osobie na mapie trasę, jaką idziemy, żeby najbliższa osoba wiedziała, jak po prostu, jaką trasą idziemy i w razie czego, żeby można było konkretnie wezwać pomoc w określone miejsce.
Twój ulubiony maluszek, czyli jakąś latareczkę, czy warto mieć? No nie potrzeba nam takiego jakiegoś tam szperacza. Mały maluszek, żeby w miarę potrzeby poświecić.
W moim przypadku to jest latarka Fenix E18R. Bardzo fajnie mi się spisuje. Malutka w nerce zawsze ze sobą.
Na jeden dzień brałbyś jakiś nóż typu fikser do budowy schronienia, coś takiego?
Wiesz co, ja coraz bardziej dorosłem do tego, żeby...
No bo nie lubiłeś scyzoryku, pamiętam.
Tak, ale jeżeli właśnie idę sobie na taki mały biwaczek w trasę, ten scyzoryk jest bardziej optymalny i bardziej ma więcej funkcji niż nóż, tak?
Jest optymalny.
No bo chociażby zobacz, mam tutaj konserwę, którą wcześniej omawialiśmy. Co prawda ta konserwa ma otwieracz, ale są konserwy, gdzie po prostu potrzebujesz.
Zawleczkę. Jeszcze po staremu przeciąć, tak.
Tak, dokładnie. Więc ten scyzoryk ma taką opcję, ma szydło, więc w razie czego...
Już mówimy o takim lekkim survivalu, natomiast umówmy się, ten scyzoryk jest wielofunkcyjny i robi co do niego należy.
Dokładnie. Mhm. Oczywiście scyzoryk Victorinox, jak i w alternatywie scyzoryki marki Ruike.
Okej, co dalej z gadżetów byśmy zabrali ze sobą? Wiesz co, ja biorę często, bo jestem fanem muzyczki różnej, więc biorę ze sobą słuchawki.
No to jesteś moim przeciwieństwem, bo jak idę w naturę, to ja wolę sobie posłuchać ptaszków.
No widzisz, tu się różnimy, natomiast to jest akurat małe, lekkie rozwiązanie, które też pozwala się troszkę zrelaksować. Tomasz, mamy omówione te poszczególne rzeczy związane z przenoszeniem wody, co jemy, co gotujemy. Nie powiedziałeś jeszcze o swoim zestawie Light My Fire. To jest zestaw Light My Fire, czyli taki typowo rozbudowany ośmioczęściowy zestaw umożliwiający nam przyrządzenie posiłku, przenoszenie.
I przenoszenie.
Tu w tym możemy również przenosić posiłki, podgrzewać je w kuchence mikrofalowej, której oczywiście nie ma w terenie. Natomiast jest to fajne, lekkie, wytrzymałe przede wszystkim i ekologiczne.
Zgadza się, bardzo fajna rzecz, więc albo menażka, jeżeli chcemy sobie przygotować coś szybko na ogniu, albo po prostu gotowe pokarmy, produkty możemy sobie zabrać do tego zestawu.
Czy sznurek jest nam potrzebny? Po prostu kawałek linki. Przydaje się, zawsze się przydaje.
Kawałek zawsze się przyda. Prosty przykład, który mogę Ci powiedzieć na już. Przerwie Ci się sznurówka na trasie.
Jest to i <laughs> jest prawo Murphy'ego, jak ma coś pójść źle, to pójdzie dwa razy bardziej. No, dlatego mówię, kawałek sznurka nie musi to być oryginalny parakord, po prostu kawałek sznurka.
Dokładnie. Dokładnie. Dobrze, idziemy trasą, zaczyna padać deszcz.
Cóż, no, warto by było mieć jakąś lekką przeciwdeszczówkę lub twój ulubiony gadżet.
Tarp.
Po prostu.
Zobaczcie, mały, do plecaka, czy też do tej mojej torby, którą widzieliście dokładnie.
Waży to tyle co nic, aczkolwiek miejsca trochę zajmuje. Natomiast można to przytroczyć na zewnątrz, tak? Żeby zniwelować, zrekompensować jego pojemność.
W tym przypadku Lesovik Hexa, bardzo fajny tarp, przeznaczony do hamaków, ale pod ochronę przeciwdeszczową w terenie jak najbardziej tak samo się każdemu spisze. To już mamy omówione.
Jeszcze gadżet do...
Do napinacz do linek, bardzo fajna sprawa, ułatwia szybkie rozbicie tarpa w terenie. Oczywiście jak mamy tak samo linę.
Ile mamy tych rzeczy jak na razie? No, weźmiemy butelkę z wodą, weźmiemy coś do gotowania, jakiś kubek, jeden nożyk, latarkę. Tego jest niewiele tak naprawdę póki co.
Niewiele. I też jak na tą chwilę dużo to nie waży wszystko.
Tak, to jest istotne, żebyście przeliczyli sobie, ile ekwipunek będzie ważył, bo jeśli weźmiecie tego, oczywiście w zależności co robicie, natomiast jeśli weźmiecie 15 kg sprzętu na 8 godzin spaceru, no to zaufajcie mi, że to nie <laughs> będzie przyjemna wycieczka.
W torbie na pewno nie.
W torbie nie, tylko to po prostu się ścioracie. Myślę, że 3-4 kg sprzętu, jak człowiek zarzuci na plecy, nie poczuje tego.
To jest niesamowity komfort wędrówki.
Z tego połowa powinna tak naprawdę zajmować woda.
Racja. Dokładnie. Kwestia zabezpieczenia się przed insektami, komarami, kleszczami.
No niestety, dawniej wyjścia do lasu, powiedzmy, to była, mówiono, że to jest zdrowie, pójdziesz poddychać, natomiast teraz coraz częściej wypad na zieloną trawkę czy do lasu wiąże się z pewnym ryzykiem. Mówię to z przykrością, bo niestety jest pewna taka fobia przeciwko kleszczom, komarom i tak dalej.
Zgadza się?
Tak, zgadza się. No niestety wszyscy jesteśmy na to narażeni.
Tak, tak.
No i tutaj z pomocą przychodzą repelenty różnego rodzaju Akcesoria elektroniczne, tickless, który jest coraz bardziej popularny.
Tikles. Akurat to mało co waży i tak naprawdę to nie jest w twoim ekwipunku, tylko przyłączone, znaczy przyczepione do spodni i blokuje narząd Hallera u kleszczy.
Włączasz i to działa. I o tym nie trzeba.
Teoretycznie nic się nie powinno dziać, w razie czego, jeżeli nam
Taki mały mini łom, tylko że akurat na kleszcze.
kleszcze łapki, jak nam kleszcz się wbije. I słuchajcie, nie panikujcie, bo jeżeli nam kleszcz się wbije w ciało, to tak naprawdę on zakaże nasz organizm dopiero jeżeli oczywiście jest chory na boreliozę, zarażony, dopiero po 24 godzinach.
Tak.
To jest taka
Także nie ma co znowu robić takiej paniki. Bardzo istotnym elementem każdej wycieczki powinna być wazelina, która pozwala natrzeć rączki, nakremować usta.
dla ciebie. Mhm.
Generalnie wielofunkcyjna.
Mhm. No, oczywiście, dla ciebie.
Cóż, i teraz już tak całkiem serio, idąc na samodzielną wycieczkę, jak najbardziej jakąkolwiek małą apteczkę.
Tak.
Warto sprawdzić jej zawartość, jeśli nie zaglądaliście do niej po zakupie.
Warto, oczywiście.
Warto wiedzieć, co jest w środku, żeby umieć z tego skorzystać. Odnośnie pewnej jeszcze takiej rekreacji. No cóż, znowu wybór, lornetka czy monokular?
Ja bym wybrał monokular, jest mniejszy, mogę sobie go przytoczyć do pasa. Tak naprawdę bardzo fajna opcja, mogę szybko spojrzeć.
Wybór należy do Was. Ważne, postawcie na dobrej jakości sprawdzonej markowy sprzęt.
Dokładnie. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Brakuje nam tutaj jednej rzeczy, którą nie mogę znaleźć, a mianowicie chociażby chusteczek mokrych.
Mokrych.
Dokładnie w terenie różne akcje mogą być. Nie wiem, czy mogę mówić, ale
Zapas pewnego białego papieru, który tworzy przejście dla pieszych, też się przydaje.
tak, o tym mówię. Też warto zabrać ze sobą, bo jak tego zabraknie, to cały ten szpej nie pomoże w niczym.
Po prostu. Liście łopianu są twarde. <laughs> Okej.
Dobrze, panie Piotrze, chyba najważniejsze rzeczy ekwipunku na wędrówkę 24-godzinną, czy tam 8-godzinną mamy omówioną.
Nie omawialiśmy jedynie odzieży. Odzieży, obuwia,
Tak, ale to jest kwestia tak naprawdę doboru do pogody, do terenu, którego idziemy, bo to jest ważne.
do portfela oczywiście jak najbardziej.
Do portfela, no bo
Natomiast idąc do lasu, w tych czasach warto założyć mimo wszystko długie spodnie, chociażby przeciwko tym cholernym kleszczom.
oczywiście
W góry warto zabrać coś przeciwdeszczowego i ciepłego i zapasowe skarpety, w razie W nawet.
i ciepłego, bo temperatury oczywiście. A po prostu na jakąś taki lekki trekking to krótkie spodenki w zupełności wystarczają.
Nie musi to być koszulka z dwoma zerami, jeśli chodzi o cenę, tylko po prostu w tym można tak samo uprawiać sport jak w drogich markowych ciuchach.
Liczą się przede wszystkim chęci.
Po prostu.
Dobra, dziękujemy Wam bardzo za ten materiał. Mamy nadzieję, że troszeczkę Wam pomogliśmy z tym, co zabrać ze sobą na taką wędrówkę. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał. Zapraszamy do subskrypcji, komentowania, lajkowania, przywalenia i zapraszamy serdecznie na następne nasze odcinki.
Dzwona.
Cześć!
Dziękujemy.